Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam gorąco w piątym już odcinku naszego cyklu konferencji o świętym Michale Archaniele. Poprośmy Ducha Świętego o Jego asystencję. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień miłości. Ześlij Ducha Świętego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i Jego pociechą zawsze się radować. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Aniołowie, stróżowie nasi, módlcie się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. W ostatnim odcinku mówiłem między innymi o działaniu złego ducha. Z tej też perspektywy warto spojrzeć na rolę, jaką w walce duchowej pełni święty Michał Archanioł. Jednak trzeba sięgnąć do samego początku. Otóż na Chrzcie Świętym ludzkie serce zamieszkuje Bóg. Szatan nie ma do niego dostępu. Jednak usiłuje przez różne przynęty skusić człowieka, aby uchylił drzwi swojego serca i zainteresował się tym, co zły duch reklamuje. Jeśli się to uda, powtarza się scena z raju. Człowiek zaprasza do swojego wnętrza razem z reklamowanym towarem samego sprzedawcę, to znaczy złego ducha. Pan Bóg szanuje naszą wolę, wolny wybór i traktuje to jako afront. Nawrócenie polega na odkryciu błędu, zaproszeniu Pana Boga ponownie do swojego życia. To jednak wcale nie jest takie łatwe, bo o ile delikatny Pan Bóg opuszcza serce, szanując naszą wolną wolę, o tyle diabeł wcale tak łatwo z tego serca nie wychodzi. Zamienia to serce w twierdzę, odbiera stopniowo wszystkie klucze, by go pozbawić wolności, montuje w oknach kraty, by się nie wydostał. Zagłusza nawet każdy sygnał nadany do Pana Boga, gdy człowiek wzywa go na ratunek, czyli osłabia ducha modlitwy. Robi wszystko, aby sumienie stało się niewrażliwe. Czasami to serce zamieni w prawdziwą dyskotekę. Mało tego, diabeł posuwa się jeszcze dalej. Chce wykorzystać człowieka, zniewala go i wykorzystuje do swoich własnych celów. Czyni go narzędziem wielu złych dzieł, które ranią środowisko, w którym człowiek żyje. Zły duch potrzebuje współpracowników. U szatana można pracować na cały etat, na pół etatu, wykonywać umowę zlecenie, umowę o dzieło, płaci od ręki, często w obcej walucie. Zobaczmy, ilu ludzi diabeł wynajął w celu zniszczenia Pana Jezusa. Judasz, który pracował na cały etat, Piłat, Annasz, Kajfasz, Herod, którzy wykonywali umowę zlecenie, tłum, który krzyczał ukrzyżuj go, wykonywał umowę o dzieło. Dodać trzeba jeszcze tych żołnierzy, którzy aresztowali Pana Jezusa w Ogrójcu, czy skład plutonu egzekucyjnego. Cała sieć ludzi wynajętych przez zło. My o działaniu złego ducha wiele mówimy, ale warto je odkryć, bo on często działa zakulisowo, jakby w rękawiczkach. Spróbujmy zawalczyć o dziecko nienarodzone. To nie takie proste. Ktoś to utrudnia. Spróbujmy skłonić do ślubu kościelnego osobę, która żyje bez ślubu, a mogłaby przyjąć ten sakrament. Ktoś w tym przeszkadza. Spróbujmy wyciągnąć kogoś, kto jest utopiony w kieliszku czy w hazardzie. To nie takie proste. Jest ktoś, kto wtrąca swoje trzy grosze, wkłada swoje trzy palce w sytuację duchową takiego człowieka. To szatan i jego aniołowie. Ze złem nie wolno walczyć samemu, bo człowiek zostanie jednym paluszkiem Położony na łopatki i znokautowany. Tylko obecność Boża w nas chroni nas przed złym duchem. I wreszcie wspomniana koalicja z Matką Najświętszą w jej przywileju niepokalanego poczęcia i ze świętym Michałem Archaniołem. Formą kontaktu z nim jest modlitwa Leona XIII. Jak powstała? Ojciec Święty Leon XIII odprawia dziękczynienie po odprawionej mszy świętej, modli się w jednej z kaplic Bazyliki Watykańskiej i nagle ma tajemniczą wizję. Jak mówią świadkowie, zmieniały ją się jego rysy twarzy, jego wygląd. Jakby przerażony udaje się pospiesznie do swojej biblioteki, a po pewnym czasie wraca i przynosi kartkę papieru, na której znajduje się ułożona po łacinie owa tajemnicza modlitwa. Po raz pierwszy samemu odmawia ją głośnym, wibrującym, nieco przerażonym głosem w Bazylice Świętego Piotra. Tak zeznają świadkowie. A potem przekazuje tą kartkę jednemu ze swoich sekretarzy i poleca, aby była odmawiana w każdym kościele po każdej mszy świętej. I tak się dzieje. Może niektórzy starsi odbiorcy naszego YouTube'owego programu pamiętają tę chwilę. Wszyscy klękali, a kapłan po łacinie odmawiał tą modlitwę. Obecnie przeżywamy renesans tejże modlitwy. W wielu parafiach po każdej mszy świętej odmawiają ją wszyscy wierni w języku polskim. Stąd też są niekiedy różne tłumaczenia. Oryginał był po łacinie. Odmienne formy tłumaczenia rozeszły się po Polsce. Jako Zgromadzenie Księży Michalitów osobiście polecamy tę formułę modlitwy, którą można znaleźć w specjalnej książce ceremoniarzu dla egzorcystów, a tam zwracamy się do świętego Michała słowami: wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu Wojska Niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Każde słowo w tej modlitwie jest ważne. Najpierw zwróćmy uwagę, że odmawiamy ją w liczbie mnogiej, czyli modlimy się nie tylko za siebie, ale za innych. Broń nas w walce, nie tylko broń mnie, bądź naszą obroną, nie tylko moją obroną. Czyli wspomagamy w sposób wstawienniczy innych, kuszonych, dręczonych, zniewolonych. Ta modlitwa obejmuje wszystkich ludzi, bez wyjątku, wielkich świętych i strasznych grzeszników, każdego człowieka. Najpierw zwracamy się do świętego Michała i prosimy o jego wsparcie w walce. On szanuje naszą wolną wolę, jest dżentelmenem i nie uczyni za nas tego, co sami możemy uczynić, ale jest dla nas tym, który wspomaga. Dalej kontynuujemy nasze błagania przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Zły duch jest bardzo inteligentny, sprytny, niegodziwy i zastawia zasadzki. To kiedykolwiek wpadł w zasadzkę, czy to w czasie jakiejś bitwy wojennej, czy widzieliśmy, jak zwierzę ugrzęzło w potrzasku, to dobrze wiemy, jak działa zasadzka. Nikt jej nie przewiduje. Ona jest bardzo sprytna, inteligentna, niespodziewana. I o tej zwodniczości złego ducha mówi ta modlitwa, przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną. Zawsze możemy być zaskoczeni, dlatego potrzebujemy pomocy świętego Michała Archanioła. Niech mu rozkaże Bóg, pokornie o to prosimy. Czyli zwracamy się do Pana Boga. Święty Michał wie, komu zawdzięcza wszystko, kto go stworzył, wie, skąd płynie jego moc. Jest pokornym stworzeniem, dlatego woła, któż jak Bóg? I woła, aby do Boga się zwrócić. I tą prawdę ujawniamy w tej modlitwie. Niech go Bóg pogromić raczy. Pokornie prosimy. Trzeba stanąć w postawie pokory. My nie możemy niczego od Pana Boga żądać. Możemy tylko poprosić. On wie, co jest dla nas dobre, jest naszym Stwórcą. Człowiek nie powinien być zbyt dumny i pyszny w swojej głowie i mieć najlepszą receptę na życie. Trzeba zaufać autorytetowi samego Boga.
Pokornie prosimy, a Ty, wodzu Wojska Niebieskiego, czyli uznajemy Jego wiodącą rolę, jest wodzem, wodzem wojska, odwołujemy się do Jego potęgi. Jest żołnierzem, mało tego, ma pod sobą innych żołnierzy, ma całą armię niebieską. Wodzu Wojska Niebieskiego ma do dyspozycji wszystkie zastępy i legiony. Szatana i inne duchy złe. Czyli prosimy o zwycięstwo nie nad jednym upadłym aniołem szatanem, ale nad wszystkimi duchami złymi. Szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą. Krążą, nie przestaną krążyć. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. To popularne powiedzenie o Mikołaju Koperniku. Ziemia krąży wokół słońca i nie przestanie krążyć. Upadłe duchy krążą wokół ludzi i nie przestaną krążyć aż do końca świata. Inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą. Jeśli krążą, to interesuje ich ludzka dusza, chcą jej zguby. Najpierw wejścia w grzech, a potem trwania w grzechu. Ta pokusa trwania w grzechu jest nieraz o wiele silniejsza niż pokusa do grzechu. Zgrzeszyć można, ale człowiek naturalnie chce się grzechu pozbyć. Wrażliwe sumienie reaguje poczuciem winy i potrzebą oczyszczenia, ale diabeł odciąga od konfesjonału. Chce, żeby człowiek trwał w grzechu i w tym grzechu umarł. I to jest jego największe pragnienie. Złe duchy na zgubę dusz krążą po tym świecie. Diabeł jest księciem tego świata, a święty Michał jest księciem aniołów. Mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Tak kończymy tą modlitwę. O co w niej chodzi? O to, żeby złe duchy wracały do piekła same, aby nikt do nich nie dołączał, nikt z ludzi. Może dzięki tej modlitwie ktoś jest wyrwany ze szpon złego w godzinie konania. Pan Jezus wzywał świętą Faustynę i nas wzywa do modlitwy za konających, zwłaszcza koronką.
Faustyna Kowalska często wspomina o walce duchowej, którą widziała przy konających. Widziała wsparcie świętego Michała i aniołów, ale także wściekłość i zawziętość upadłych duchów. I widziała skutki modlitwy za konających. Szatana i inne duchy złe mocą Bożą strąć do piekła. Nie własną mocą, ale mocą Bożą jest szatan pokonywany, jest strącany do piekła. On z tego piekła wróci i znowu będzie chciał wciągnąć, sprawić, żeby się utopił jakiś człowiek, utopiła się jego dusza w tym morzu wiecznego potępienia. Ale może dzięki tej modlitwie uratujemy niejednego człowieka, który teraz kona. Warto odmawiać tę modlitwę. Trzeba się samemu przekonać o skuteczności jej działania. Kiedy nasza wspólnota księży Michalitów odwiedziła Jana Pawła II, papież zamiast wygłosić moim współbraciom jakieś słowo, kiedy się zbliżał do nich, stojących w 50-osobowej grupie w jednej z sal, po prostu zaczął się modlić. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Kiedy skończył tą modlitwę, powiedział: to jest bardzo mocna modlitwa. Kiedyś była odmawiana w każdym kościele po mszy świętej. Odmawiajcie ją często. Uczcie innych jej odmawiać. To jest mocna modlitwa. To taki testament świętego Jana Pawła II dla nas, Michalitów. Kiedyś do redakcji naszego pisma Któż jak Bóg młody człowiek o imieniu Michał napisał list. Powiada, że ciągnęło go w różne złe strony, ale ktoś podarował mu obrazek świętego Michała z modlitwą na drugiej stronie. Zachęcił, żeby ją odmawiał. Mówi, że czynił to tak od niechcenia, potem coraz częściej. I powiada, że to działa. Wcześniej przegrywał tam, gdzie był pokonywany i nokautowany przez złego ducha. Przegrywał z każdą pokusą. Pokusą do złości, nieczystości, chciwości, lenistwa. Cały katalog pokus. A teraz czuje się jakby mocniejszy. Ktoś mu w tym pomaga. To działa, proszę księdza, zakończył ten list. I to chcę powiedzieć już na koniec tej konferencji. To naprawdę działa.
Nie wierzysz? Spróbuj. Spróbuj. Kto prosi, otrzymuje. A kto prosi świętego Michała, zawsze może na niego liczyć. On jest wierny, przychodzi od Boga i na Jego słowie można się oprzeć. Pomódlmy się zatem wspólnie do Niego. Pomyślmy o tych, którzy tej modlitwy szczególnie potrzebują. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, aby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. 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 Czyli niech tak się stanie. Zachęcam, abyś polecił innym tą modlitwę. Może czują się słabi, bezradni, przygnębieni. Oto droga do zyskania mocy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostańcie z Bogiem. Aniołów trzeba przywoływać. Pomagają nam nieustannie, ale gdy do nich wołamy, ich pomoc jest o wiele bardziej skuteczna. Jak to uczynić? Odmawiając modlitwę do świętego Michała Archanioła, ale sięgając także po te paciorki, wcale nie różańcowe, ale anielskie. To tak zwana koronka anielska, w której zwracamy się do wszystkich 9 anielskich chórów. To jakby litania do wszystkich świętych aniołów. Jeśli jej nie znasz, zachęcam, abyś sięgnął po te paciorki, jeszcze bardziej doświadczał pomocy i wsparcia świętego Michała i jego aniołów. Módlmy się, bo warto.